Hafida jest żonaty od 7 lat z Abbasem, który jest 15 lat starszy i pracuje jako strażnik. Para ma dwoje dzieci. Rodzina prawdopodobnie wyjedzie na wakacje 10 sierpnia 2014 roku. Abbas-Ali zadźga żonę i ucieka z dwójką dzieci. Jeśli Hafida nie odpowie przez 3 tygodnie, jej siostra zadzwoni na policję. Funkcjonariusze otwierają drzwi i 2 września znajdują ciało w kałuży krwi. Prawdopodobnie była tam od 3 tygodni. Balkon jest pełen much. Drzwi zostały uszczelnione gumą, aby zapobiec rozprzestrzenianiu się zapachu rozkładu. Więc zbrodnia została zaplanowana. Wskazuje na to również fakt, że sprawca sprzedał samochód na rzekome wakacje. W poprzednich latach Hafida co najmniej dwukrotnie dzwonił na policję w sprawie przemocy domowej. Raz przeniosła się do schroniska dla kobiet. Sąsiedzi opisują również ojca jako agresywnego, zwłaszcza wobec jego 7-letniej córki. Nie zrobił nic ze swoim synem, mówią, że nienawidził tylko kobiety. Sprawca nadal jest dzisiaj zbiegiem. Gdzie dzieci są niejasne. Dziękuję za obejrzenie tego filmu i pomoc w zbudowaniu dużej bazy danych o zabójstwach dla honoru. Proszę zapisać się do naszego kanału Zabójstwo Honorowe.